Barbara Kurdej-Szatan to nazwisko, które już od wielu lat nieprzerwanie wzbudza zainteresowanie mediów i fanów. W swojej życiowej podróży znalazła nie tylko zawodowe spełnienie, ale również wielką miłość. Partnerstwo z Rafałem Szatanem owocuje nie tylko szczęściem, ale także dwójką dzieci, a ich związek w ostatnich latach staje się coraz bardziej inspirującą historią. W dwa tysiące jedenastym roku para powiedziała sobie tak i od tego momentu nieprzerwanie budują swoje wspólne życie, które pełne jest radości i wsparcia. Regularnie dzielą się z fanami rodzinnymi momentami, dzieląc się jednocześnie prywatnością i zawodowymi wyzwaniami. Ich miłość zakorzeniła się głęboko i jak widać wciąż rośnie, co potwierdzają filmiki i zdjęcia publikowane w sieci. W ostatnich dniach szczególną uwagę przyciągnęło InstaStories, które pojawiło się dwudziestego pierwszego lipca. W nagraniu aktorka z entuzjazmem zdradzała, że dwa lata temu podjęli z mężem istotną decyzję. Wszyscy z wielką ciekawością słuchali, co to takiego. Okazało się, że spełnili swoje marzenie o kroku w stronę medytacyjnego azylu i zakupu mieszkania w Hiszpanii. Tu będzie pięknie. Warto czasem podejmować spontaniczne decyzje. I nawet kawałek widoczku na morze jest, napisała Barbara, publikując ujęcie z tarasu swojego nowego łaku. Oprócz tego na profilach małżeństwa pojawiły się zdjęcia z ich wizyty w Hiszpanii, gdzie para prezentowała się niczym z okładki magazynu. Hola amigos, dobrego dnia, podpisali wspomnianą fotografię. Fani nie pozostali obojętni na ich radość i z entuzjazmem komentowali ich wspólne chwile. Ale pięknie wyglądacie. Najpiękniejsza para zakochanych. Dużo radości i miłości dla was, kochana Basiu, to tylko niektóre z pozytywnych słów, które można było przeczytać wśród licznych wpisów sympatyków. Rafał Szatan w niedawno udzielonym wywiadzie dla Plejad nie omieszkał poruszyć tematu relacji z żoną. Stwierdził, że ich związek uczy wzajemnego wsparcia pomimo zawodowych wyzwań, z jakimi się zmagają. Z Basią nauczyliśmy się wspierania siebie zawodowo i nie podcinania sobie skrzydeł głupimi tekstami czy zazdrosnym dogryzaniem sobie, przyznał Rafał, odnosząc się do trudności, które mogą pojawić się w ich związkach zawodowych. Mówił też o tym, że oboje musieli szukać równowagi między ich karierami a życiem rodzinnym, co okazało się skomplikowanym procesem. Wzajemne wsparcie i zrozumienie mimo chwilowych spięć, które zdarzają się każdej parze, są filarami ich związku. Warto zwrócić uwagę, że to właśnie takie szczere rozmowy i wspólna praca nad relacją prowadzą do ich sukcesu. Ich historia to dowód na to, że miłość, bliskość i wzajemna inspiracja mogą dobrze się rozwijać, nawet w obliczu wyzwań codzienności. W szczególności gdy mowa o publicznych osobach, które muszą sobie radzić z dodatkowym stresem związanym z karierą. To, co zbudowali przez te lata, pełne jest wzajemnego zrozumienia nie tylko w blasku reflektorów. Więcej na temat życia i miłości Barbary i Rafała możecie sami odkryć w artykule, który przybliży szczegóły ich relacji.